I nie było łatwo.
Dokładnie. <laughs> Nie, no bardzo ciężki, trudny odcinek. Trochę dziwne, że organizator go puścił. Myślę, że tu chyba większe pretensje tak chyba będzie miał Leszek Kuzek, który prawdopodobnie no, jakiś głaz uderzył pewnie tam, których jest pełno, pełno na drodze. No, odcinek wygląda teraz jak na, raj, na rajdzie terenowym, a nie na normalnym i szkoda, bo, bo to jest takie, i przynajmniej ja tak jechałem, no, to jest jazda na omijanie jakichś potężnych głazów, które powychodziły na drogę, a, a nie szukanie jakiegoś dobrego rajdowego toru. No szkoda, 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 że to że trzy razy musieliśmy po tym jechać, naprawdę żal bardzo samochodów. No i, no i cóż, no, troszkę się podźwignęliśmy, bo zaczęliśmy fatalnie dzisiaj z szesnastego miejsca. E, mieliśmy tam mały problem z ustawieniem dyfrów, potem sobie z tym poradziliśmy, także już było troszkę pewniej, bezpieczniej. No i ja też chyba wjeździłem się w te szutry, jechało mi się lepiej. No, ósme miejsce, postaram się jutro pogonić ze Stefanem i, i cisnąć ile się da do przodu.